Ten człowiek unieruchomił czołg, używając parasola. Jak to zrobił? Digby Tatham Worter był jednym z najbardziej nietypowych oficerów II wojny światowej. Zamiast standardowego wyposażenia wybrał pistolet oficerski i parasol. Miał również słabość do rogów sygnałowych, ponieważ uważał, że radia są zawodne, dlatego nauczył swoich żołnierzy korzystania z sygnałów dźwiękowych rodem z epoki napoleońskiej. Jak się okazało, był to genialny ruch. W 1944 roku jako dowódca kampanii podczas bitwy o Arnhem rzeczywiście napotkano problemy z łącznością radiową. Dzięki sygnałom z rogów żołnierze mogli skutecznie koordynować szybkie natarcia i omijać niemieckie siły pancerne. W jednym z najbardziej znanych epizodów tej bitwy Digby poprowadził atak w meloniku na głowie, biegnąc w kierunku niemieckiego pojazdu pancerzonego. Zbliżył się on do maszyny i wsunął parasol przez szczelinę obserwacyjną, oślepiając kierowcę i unieruchamiając pojazd. W innym przypadku uratował kapelana wojskowego, który został przyciśnięty ogniem nieprzyjaciela, mówiąc do niego: „Nie martw się kulami, mam parasol”. Gdy inny oficer powiedział mu, że parasol jest bezużyteczny na polu walki, odpowiedział: „Ależ pad. A co jeśli zacznie padać?” Pomimo niekonwencjonalnego stylu dowodzenia, Digby wziął do niewoli 150 niemieckich żołnierzy, został następnie schwytany, ale zdołał uciec przez okno. Później wspierał holenderski ruch oporu, poruszając się po mieście w biały dzień na rowerze, udając niemego i głuchego Holendra, by uniknąć wykrycia.